Dlaczego cały czas chcemy więcej i więcej? Czy to głód serca, którego nic nie nasyci? Czy może lęk, że jeśli się zatrzymamy, ktoś nas wyprzedzi? Pokazujemy, kto co ma, gdzie był, co kupił i za ile. Chcemy udowodnić, że jesteśmy lepsi, piękniejsi, bardziej zauważeni. Ale tak rzadko pokazujemy, co naprawdę kryje się w środku, w duszy. Czy to wszystko jest warte, jeśli nie ma w tym spokoju? Dusza nie potrzebuje podium ani sceny. Dusza potrzebuje prawdy, bliskości i światła, które nie musi być na pokaz. Może warto czasem zatrzymać się i zapytać, czy to, co mam, już wystarczy? A ty, co pokazujesz światu, a co chowasz w duszy?